Do zobaczenia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam prośbę.
Słucham pana.
Czy pan był łaskawy 100 zł na miesiąc? Tylko co?
Pan już był u mnie, nie?
Proszę?
Był już chyba u mnie.
Był, tak. Tylko dzisiaj nie wziąłem pudełka. Tylko muszę, kluczyk pan ma? Wyciągnie pan mi czy zostawić?
Ma pan dowód osobisty?
Mam wszystko.
To proszę dać dowód.
Był, wie pan, dostałem znowu kość, no. Musiałem zapłacić za okularki 530, no i co?
No.
Muszę wytrzymać, no trudno.
Drogawo, nie?
Proszę?
Drogawo.
No, ale <laughs> tak to jest na tej ziemi. No, za dużo nie mam, ale coś tam zawsze mi zostanie. Na tę kromkę i kieliszek chleba. Rozbroi go pan?
Pewnie.
Ja mam pudełeczko.
Zaraz panu wszystko zrobię.
Pomału, procedura, no.
Tak, oto to procedura musi być.
Mam kluczyk też, jak pan chce.
Nie, spokojnie.
A, no to wrzucimy tu. Durnie tam. Poszedłem do tego T-Mobile, wie pan, siedzę tam u nich, ale cienki personel.
Dzięki.
No proszę pana, miałem tak, dwa simloki. Znaczy jeden kupiłem u nich na 2 lata, bo mówię, karty SIM, no nie simloki, simlok to już jest kasacja, prawda?
Karty SIM. Karty SIM. Karty SIM. No.
No i on mi przerzucił z tego, z Virgin Mobile przerzucił mi na siebie.
No.
Ja patrzę, dzisiaj byłem, mówię, co pan, co żeście zrobili? Nie mogę się z Virgin dostać, ja mam drugi mam SIM, prawda?
No.
Mówi, no teraz ma pan 880, tam końcówka numeru, co nie, a ten, a zablokował siebie, no. Ach. Może, mówi, że telefon jest do kitu, on jest człowiek, jakby ten telefon był do kitu, to bym go dawno już rozwalił sam.
A może coś tam nagrzebali, nabroili i teraz nie chcą...
Nie, może być, że wada systemu jest. Że to może być w systemie, wie pan.
Albo nam coś nabroili i nie chcą się przyznać. Nie? I głupiego grają.
To pani Marzenka. Maziarzowa, czy Marlena, nie pamiętam jej. No ale trudno, mówię, stało się, nic się nie stało złego, łączność jest.
Znaczy wie pan, jak pan nie miał na abonament, to zmienić numer, to tam pal licho 5 minut, nie?
Proszę?
Jak pan nie miał na abonament, to numer zawsze można sobie zmienić.
Ja zawarłem umowę na 24 raty, na 24 wpłaty, prawda? Z nimi, mam to na papierze.
O, okej, w ten sposób.
No to ja nie chcę tam robić komuś bigosu, bo może nie znają tego dokładnie, czy coś, czy to jest w systemie, nie wiem.
Nie szkodzi, tam nic złego się nie stało, ale ja już skasowałem wszystko, wie pan, przywrócić te fabryczne wszystko, no i mam spokój.
No.
Łączność mama, tam, wie pan jak jest z tym internetem, co nie?
Wiem.
No, to można dostać korby, co nie, nieraz.
Z telefonami pracuję. <laughs> A, wie pan.
Ja tam za tym nie przepadam, ale chodzi o to, tam tu do wnuczek się pokaże na MMS-ie czy coś, czy jakieś wideo się zrobi. Jak są pieniądze oczywiście, bo jak nie ma, to trzeba wytrzymywać niestety.
Dowód panu oddaję, bo zaraz zapomnę.
Dzięki. Nie zapomnij pan.
Wiem, ale <laughs> różnie bywa.
Lubię pana firmę.
Naprawdę? Cieszę się.
Tak, wie pan, ja chociaż ja jestem tu dopiero trzeci raz.
Ale ja pana kojarzę. I pan chyba 3 razy u mnie był, nie?
No. Raz byłem u tego, u Blodyna, czy dwa, nie, a dwa razy, teraz trzeci raz jestem u pana.
U młodego?
No ale zostałem zmuszony. A puściłem Realmiego, kumplowi dałem, wie pan, nie pasował mi Realme. Ten z kompasem, wie pan, straszny harpagon, nie chcę go.
Mhm.
Dlaczego? Bo patrzę, włączyłem te Google, a tam pisze o jagodach z nimi. Pisałem o jagodach z nimi, a tam wyszło w rubryce Rakicki na jagody.
No.
Widzi pan, jak oni to mają? Panie kolego, to jest straszne. Tu wszystko jest.
No wiem.
Nawet jak będzie pan <laughs> nieraz, jak miałem Samsunga, zdjęli mnie, proszę pana, tam koło tego, koło sklepu zoologicznego, jak szedłem z takimi kółkami od razu.
Panu z telefonami to w ogóle jest fajnie, no bo teraz możemy sobie porozmawiać, że pan potrzebuje tam nowy sedes do domu, nie?
Tak.
I tak sobie możemy tu pogadać o cenach, o sklepach, a jutro, pojutrze, czy tam za kilka godzin, ja tam nie wiem jak to działa, dostanie pan reklamę na goglach, że pan będzie mógł sobie gdzieś nowy sedes kupić. No wszystko algorytm nas słucha, co rozmawiamy. Mikrofony cały czas czynne są.
Ale to jest potworne, to jest ta sztuczna inteligencja, co nie?
No tak, wszystko algorytmy robią, nie?
No niestety. A pan jest Trzebniczaninem?
Z Trzebnicy, tak, mieszkam tutaj, ale dopiero niedawno się przeprowadziłem, ile ja tu mieszkam.
Pasuje panu?
Trzebnica? Wie pan, do tego miasta trzeba się jednak przyzwyczaić, ale jest ogólnie fajnie. Nie jest źle.
No to cieszy mnie to.
Chociaż ja tam ciężko do danego miasta się przyzwyczajam.
A kiedyś byłem u nich, pytam się, jaki jest najdroższy telefon, ile kosztuje?
No.
22 tysiące, jest takie coś?
Nie, nie ma telefonu za 22 tysiące złotych.
No to co on mi bajery wciskał? Ale mówię, niech żyje chłopiec, no.
Najdroższe teraz...
Najgorsze, wie pan, że mi powiedział dzisiaj tak, że ten telefon jest uszkodzony. Mówię, człowieku, jak on był uszkodzony, to ja bym z niego nie korzystał. I mówię, ja mam wzięcia przecież, proszę pana. On pracuje w Nokii, ale ja z Michałem, to wie pan, nie chcę na te tematy rozmawiać, bo on mówi, dziadek, uspokój się.
Ciesz się, że żyjesz, tak się ciesz. Mogę wiedzieć, jak pan ma na imię?
Bartosz.
Ja jestem Kazimierz. A już brałem od pana chyba już wizytówkę.
Miło mi. Proszę tutaj podpis.
Tak, bo ten, tamten, a tam pan też miał na Kościelnej?
Nie, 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 nie.
Imienie, z imieniem, czy tylko wystarczy z...
Nazwisko samo wystarczy w zupełności.
Dobra, ja...
Dobra, okej.
Trochę krzywo, ale...
Nie ma znaczenia, to komputer. On nie wybrzydza.
Wszystko przyjmie.
Nie wybrzydza. Dziękuję.
Zdrowia przede wszystkim.
Do widzenia.
Kasy. Dzięki, nara.